Tak, nowy iPhone trzynaście Pro z ekranem sto dwadzieścia herców, może jeszcze szybcy i wściekli w kosmosie będą. Cofam. Podobno w dziesiątej części będzie Cross z Avengers, ale to tylko plotki. Już za pięć dni nowe iOS piętnaście oraz potencjalne nowe MacBooki Pro czternasto oraz szesnastocalowe. Rzecz jasna w przyszłym tygodniu przygotuję na kanale podsumowanie całej tej konferencji oraz dedykowany pełnoprawny materiał na temat nowości w iOS piętnaście. No, gdzieś tam sobie pewnie jakąś betę deweloperską zorganizuję i zainstaluję na potrzebę materiału. Po ostatnich dwóch tygodniach, w których celowo pominąłem totalnie wszelkiego rodzaju tematy smartfonów, mieliśmy nowego iPada Pro, mieliśmy iMac'a nowego, mieliśmy Apple T V, telewizor O L E D owy od Sony, były laptopy na Windowsie, więc czas powrotu do korzeni. Czego możemy się spodziewać w nowym iPhone'ie trzynaście łamane na trzynaście Pro? A jak się okazuje, znamy już praktycznie wszystko. Tego typu materiały pojawiają się praktycznie co roku u mnie na kanale i najczęściej zamyka się to gdzieś w granicach czerwca i lipca, czyli w momencie, kiedy ilość plotek dotyczących nowych premier iPhone'ów, które rzecz jasna odbędą się w tym roku we wrześniu, zaczyna się nasilać, co ma też przełożenie na to, że dziewięćdziesiąt procent z nich ma przełożenie na tę wrześniową konferencję. Zacznijmy od podstawowych informacji, jakie modele we wrześniu poznamy. Tutaj raczej wielkich rewolucji nie będzie, będzie dokładnie ta sama kontynuacja linii dwanaście, dwanaście Pro oraz dwanaście mini. Czyli mamy trzynaście mini, mamy trzynaście, mamy trzynaście Pro oraz mamy trzynaście Pro Maxa. I ja wiem, jestem świadomy, że model dwanaście mini nie sprzedaje się tak dobrze, jak niektórzy mogliby oczekiwać. Jestem wręcz przekonany, że Apple mało będzie się opłacać zaprzestanie linii produkcyjnej mniejszego modelu, tej mniejszej formy i trzeba będzie gdzieś wykorzystać te wszystkie dotychczasowe komponenty, które zostały wyprodukowane, a które nie weszły do sprzedaży, więc w tym roku jeszcze trzynaście mini powinien być, a przynajmniej tak mi się wydaje. Pod względem wyglądu też nie oczekujmy rewolucji. Jeżeli mamy tutaj na sali ludzi, którzy oczekują kompletnej odmienionej formy i redesignu urządzenia względem zeszłego roku, to mogą się sporo zawieść. Modele tegoroczne będą praktycznie pod względem konstrukcyjnym takie same jak zeszłoroczne. Kanciasta forma, model mniejszy pięć i cztery cala, ekran T dwa, czytaj trzynaście oraz trzynaście Pro przekątna sześć i jeden oraz ten największy Pro Max sześć i siedem, z tego co pamiętam. Wiele plotek pojawiało się na temat tego, iż już w tym roku Apple zrezygnuje z portów do ładowania. Szczerze wątpię, aby producent w tym roku postanowił zrezygnować z tego typu portu. Byłoby to zbyt drastyczne rozwiązanie. Z roku na rok zlikwidować port do ładowania to nie jest złącze mini jack trzy i pół milimetra i jestem świadomy, że wielu klientów nie miało problemów, tak jak ja chociażby, z przejściem na słuchawki bezprzewodowe. Tak bezprzewodowe ładowanie nie jest jeszcze standardem, tym bardziej uwzględniając nasz rynek. Ta zmiana jest możliwa, nie powiem, że to mi odpowiada, no ale taki okres zmian. Uważam, że port Lightning w dalszym ciągu będzie obowiązywać w telefonie i też nie nastawiajcie się na jakikolwiek port U S B C czy Thunderbolt. Raczej w przypadku iPhone'a nie jest to możliwe. Apple na swoich akcesoriach do Lightning zarabia wystarczającą dużą ilość pieniędzy, aby nie pchać się w ten ujednolicony, ustandaryzowany schemat w postaci portu U S B C. W temacie głośników podejrzewam, że wielkich zmian nie będzie. Być może jakieś marketingowe zagrywki mające na celu podbicie możliwości audio względem modelu dwanaście, dwanaście Pro. Jednak w dalszym ciągu dwa porządne głośniki stereo, które usatysfakcjonują, mam wrażenie, większość użytkowników, którzy słuchają muzyki na głośnikach, jeżeli ktokolwiek z Was to robi. Zmianie na pewno ulegnie ekran. Już w tym miesiącu dostaliśmy informację, iż na linię produkcyjną wjechały nowe ekrany od Samsunga, wyświetlacze L T P O OLEDowe z częstotliwością odświeżania na poziomie stu dwudziestu herców. No i niestety tutaj muszę się na chwilę zatrzymać. sto dwadzieścia herców nie będzie rzecz jasna obowiązywać wszystkich modeli. Te ekrany pojawią się tylko w modelach Pro, czyli w modelu trzynaście Pro oraz trzynaście Pro Max. Dotychczasowe mniejsze modele albo te tańsze, bo nie wszystkie są mniejsze, czyli model trzynaście oraz trzynaście mini będzie posiadać ekrany od L G z klasycznym poziomem odświeżania, czyli sześćdziesiąt herców. I teraz jakie może mieć to przełożenie na żywotność ogniwa? Do baterii też zaraz przejdziemy, bo zmianie ogniwo również ulegnie. Jeżeli chodzi o częstotliwość odświeżania, będzie to analogiczny sposób odświeżania adaptacyjnego do tego, co znamy chociażby w Samsungach. Więc na pewno w dłuższym okresie czasu będzie to rzutować na ogniwo. Jednak mam nadzieję, że Apple zrobi to na tyle dobrze, że optymalizacja z pięcionanometrowym procesorem Plus oraz z nowym iOS piętnaście będzie na tak zadowalającym poziomie, aby ta bateria utrzymywała choć taki poziom jak w zeszłorocznych modelach. Co do samej autoryzacji, i tutaj kolejna zmiana również dotyczy wyglądu. Po raz pierwszy od dwa tysiące siedemnastego roku zmianie ulegnie notch. Rzecz jasna, w dalszym ciągu notcha będziemy mieć. Niestety, mam wrażenie, że rok na dwa tysiące dwudziesty pierwszy już ten notch w ogóle nie przystoi, niezależnie o tym, czy jest większy, czy jest mniejszy. Ja wiem, że część z Was przyzwyczaiła się do niego, ja też się przyzwyczaiłem, ale przyzwyczaiłem się do wielu rzeczy. Prawdę mówiąc, człowiek to taka istota, która jest w stanie zaakceptować wszystko. Mam też nadzieję, że nowy, zmniejszony notch będzie miał przełożenie choć na trochę szybsze działanie Face I D, bo mimo iż Face I D jest bardzo sprawne, mimo iż jest bezpieczne, mimo iż sprawdza się bardzo ok od wielu, wielu lat, tak mam wrażenie, że mogłoby działać jeszcze trochę szybciej, choć tak jak mówię, to już są takie moje niepotrzebne marzenia geeka. Co warto też zaznaczyć, w czasach pandemii jesteśmy jeszcze w dalszym ciągu zmuszeni do noszenia tych maseczek, szczególnie w lokalach. I czasami jest problem z autoryzacją, w sensie odblokowaniem telefonem czy zapłaceniem telefonem. Z pomocą przyszła jakiś czas temu wprowadzona aktualizacja iOS czternaście, która daje nam możliwość chociażby odblokowywania telefonu poprzez sparowanie go z Apple Watchem i to sprawdza się fajnie.
I teraz pojawia się pytanie, czy koniecznością jest wprowadzanie skanera odcisków palców zaszytego pod ekranem. Ja wiem, oczekujemy tego, ja też bym chciał. Jednak pamiętajmy proszę, że firma z Cupertino to nie święty Mikołaj i najprawdopodobniej to mogłoby rzutować na podwyższenie ceny, bo, a, bo wiadomo, Apple swoje marże i tak musi narzucić. Czy dla osób, które są już przyzwyczajone przez ostatnie cztery lata do Face I D, to Touch I D będzie konieczne? Myślę, że nie, choć byłoby bardzo miło, gdyby taki skaner Touch I D w ekranie, nawet tylko w modelach Pro, w tegorocznych wersjach się pojawił. Co do aparatów, tutaj nie oczekujmy wielkich rewolucji. Zmiany bardziej mogą objąć temat wyglądu, jakkolwiek głupio to nie zabrzmi. W nowych modelach trzynaście Pro oraz trzynaście Pro Max będziemy mieli większe obiektywy, to już zresztą pokazywał Louis z kanału Unbox Therapy. Natomiast w modelach mniejszych trzynaście mini oraz trzynaście, te obiektywy, umiejscowienie tych obiektywów uległo pewnej modyfikacji. Podejrzewam, że i tak ma to głównie na celu jakąkolwiek zmianę wizualną, żeby klienci byli w stanie odróżnić model dwanaście od trzynaście czy dwanaście mini od trzynaście mini. Czy to mi się podoba? No wiecie, to jest bzdet, to jest tylko i wyłącznie kawałek obiektywu. Zobaczymy, co będzie. Co do samych obiektywów, również nie oczekiwałbym wielkich rewolucji. Być może Apple wprowadzi osiem K, choć ja, tak jak już mówiłem niejednokrotnie, nie jestem jakimś ogromnym zwolennikiem rejestracji filmów osiem K, bo i tak nigdzie tego nie otworzę u siebie w domu. Jeżeli ktoś z Was ma ekran osiem K w domu, to szanuję przeogromnie. Ale powracając do obiektywów. Obiektywy w dalszym ciągu będą dwa w modelach podstawowych oraz trzy w modelach Pro wraz ze skanerem LiDAR. W dalszym ciągu będzie szeroki, czyli ten główny, teleobiektyw oraz ultraszeroki. Szeroki oraz ultraszeroki na wzór zeszłego roku w modelach Pro oraz w tych podstawowych modelach trzynaście mini oraz trzynaście najprawdopodobniej będą takie same. W temacie aparatu bardziej bym się skupił raczej na software'ze, aniżeli hardware'ze, więc rewolucji w temacie fotografii również bym nie oczekiwał. Powracając natomiast na szybko do baterii. Według plotek pochodzących z chińskiego portalu społecznościowego, informacje, jakie do-, obiegły świat, to to, że model trzynaście Pro ma mieć większą baterię cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa miliamperogodziny w porównaniu do niespełna trzech tysięcy siedmiuset w dotychczasowym modelu dwanaście Pro, podczas gdy trzynaście i trzynaście Pro będą miały ogniwa o pojemności trzech tysięcy dziewięćdziesięciu pięciu względem dwóch tysięcy ośmiuset piętnastu, no i ogniwo w mini też trochę poprawione na dwa tysiące czterysta miliamperogodzin względem dwóch tysięcy dwustu czterdziestu w modelu dwanaście mini. Teraz można zapytać, Bartek, a po co poprawa baterii? W końcu w tych droższych modelach ta bateria działa spoko. Ja z perspektywy użytkowania modelu dwanaście Pro jestem z baterii w miarę zadowolony, choć wiem, że już niejednokrotnie mówiłem, że z miniakami bywa różnie. Wszystko wynika nie tyle z wprowadzenia jakiegokolwiek innego procesora, bo procesor A piętnaście wykonany w technologii pięć nanometrów plus podejrzewam, że będzie na podobnym poziomie energooszczędności jak zeszłoroczny procesor, no ale musimy uwzględnić większą częstotliwość odświeżania ekranu, która na pewno będzie miała wpływ na drenowanie baterii, więc podwyższenie ogniwa wynika przede wszystkim z podwyższenia częstotliwości odświeżania w modelach droższych Pro, ale to również będzie miało przełożenie na lepszą baterię w modelu trzynaście bez Pro. Bo pamiętajmy i jestem święcie przekonany, że Apple nie będzie się pałować, żeby dać mniejszą baterię do modelu trzynaście i większą do modelu trzynaście Pro, skoro i tak to jest ta sama linia produkcyjna, jeżeli chodzi o wnętrze. Więc model trzynaście bez Pro, bez częstotliwości odświeżania stu dwudziestu herców, najprawdopodobniej na tym skorzysta. Co do procesora A piętnaście już mówiło się niejednokrotnie, że Apple mogłoby wprowadzić jako pierwsza firma procesor wykonany w technologii trzech nanometrów, choć szczerze wątpię, to jeszcze nie jest ten czas, ten moment, żeby po jednym roku z pięcionanometrowego procesora przechodzić na trzynanometrowy. Raczej pięć nanometrów plus pozostanie, plus minus piętnaście do dwudziestu procent szybszy procesor, choć czy użytkownikom modelu dwanaście bądź dwanaście Pro brakuje wydajności? Wydaje mi się, że nie. Wszystkie modele mają posiadać sześć gigabajtów, te modele droższe być może osiem. Jeżeli chodzi o pamięci, raczej tutaj jakiejkolwiek zmiany nie oczekuję. Modele Pro zaczynają się od stu dwudziestu ośmiu, modele trzynaście od sześćdziesięciu czterech i ten najdroższy Pro może oferować również wersję jeden tera i na wzór iPada Pro może mieć to przełożenie, że w tym najdroższym modelu na przykład zamiast sześciu będziemy mieli osiem gigabajtów RAM. Co do cen, jeżeli model trzynaście mini zostanie, a wydaje mi się, że w dalszym ciągu będzie tak jak mówię, Apple chce wykorzystać te komponenty, które jeszcze w zeszłym roku nie zostały wykorzystane i nie rozeszły się tak, jak mogliby oczekiwać odnośnie dwanaście mini, to jeżeli mini zostanie, to ceny będą bardzo podobne jak do zeszłorocznych modeli. Czyli za model dwanaście pół trzynaście mini będzie około trzy tysiące sześćset złotych, trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, model trzynaście to będzie cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć, model Pro podstawowy trzynaście Pro to będzie cztery tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, no i model trzynaście Pro Max, czyli ten wielki kwadratowy kloc, to około pięć i pół tysiąca złotych. No dobrze, zatem podsumujmy, jakie zmiany w tym roku na dziewięćdziesiąt procent nastąpią. stu dwudziestohercowy ekran od Samsunga ProMotion w modelach Pro, podobno mniej brudząca się obudowa w modelach również Pro, mniejszy notch, większe baterie, odmieniony wygląd obiektywów z tyłu, szybszy procesor A piętnaście wykonany w technologii pięć nanometrów plus, tak jak mówię, mówiono o trzy nanometrowym, ale tego się raczej nie spodziewajcie. Rzecz jasna Always on Display oraz wszystkie nowości, które raczej będą wynikać już z samego oprogramowania iOS piętnaście, aniżeli z nowości hardware'owych w nowych iPhone'ach. Jednak tak jak mówiłem, o iOS piętnaście pogadamy sobie w przyszłym tygodniu. Co jest mniej pewne, ale jeszcze możliwe. Brak złącza do ładowania, choć tak jak mówię, bardzo bym się zaskoczył, gdyby Apple postanowiło w tym roku taką nowość wprowadzić. No i skaner odcisków palców, który dla mnie też jest jedną wielką niewiadomą, też nie mam pewności, czy faktycznie Ta opcja zostanie wprowadzona w tegorocznych modelach. Kiedy premiera? W tym roku, opóźnień ma nie być, druga połowa września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i na koniec, zanim przejdę do ogłoszeń duszpasterskich, jedno takie ogłoszenie ode mnie. Pamiętajcie, iPhony to tylko kawałek elektroniki kontrowersyjnego producenta, po której premierze połowa z Was i tak zapomni. Jeżeli ktoś z Was uważa, że ktoś używający iPhone'a jest gorszy, albo tym gorzej, jeżeli uważasz, że mając iPhone'a jesteś lepszy, to zastanów się dwa razy. Ten kanał to miejsce dla gadżeciarzy, niezależnie od płci, upodobań do sprzętu czy używanych smartfonów. Krótko mówiąc, technologia ma łączyć, a nie dzielić, choć prawdę mówiąc, ten tekst popieprzyłem Royowi, uwielbiam gościa. Na koniec, moi drodzy, dwie informacje duszpasterskie. Po pierwsze, w dalszym ciągu do jeszcze jakieś dwa tygodnie trwa konkurs, w ramach którego do wygrania jest laptop o wartości prawie pięć tysięcy złotych. Na końcu pozostawiam link. Jest to laptop Swift pięć od Acera. Acer przekazał mi laptopa na konkurs, za co bardzo dziękuję. Jeżeli ktoś chciałby wziąć udział, gorąco zachęcam o odwiedzenie ostatniego filmu na kanale. No i jeżeli ktoś ma w dupie iPhony, to mam też dla takich osób miłą niespodziankę, a w szczególności osób, które są zwolennikami Samsunga. I zaznaczam, to nie jest żadna współpraca, nic z tego nie mam. Wczoraj czy przedwczoraj dostałem na Messengerze informację, że mam możliwość rozdania kodów rabatowych na Samsungi z serii Galaxy S dwadzieścia jeden, więc jeżeli ktoś dotychczas zastanawiał się nad zakupem S dwadzieścia jeden albo S dwadzieścia jeden Ultra, to informuję, że na S dwadzieścia jeden macie możliwość wpisania kodu od Nieantydzbana, dzięki czemu dostaniecie czterysta złotych rabatu. Wszystkie szczegóły dotyczące tych rabatów macie w opisie pod tym materiałem. Tak jak mówię, jeżeli skorzystacie, to spoko, jeżeli nie skorzystacie, to Tito mi to po prostu chcę pomóc, jeżeli ktoś chciał dotychczas kupić sobie S dwadzieścia jeden albo S dwadzieścia jeden Ultra, a szkoda było albo brakowało mu kilkuset złotych, to nadarza się temu świetna okazja. No nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Jeżeli film okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. No i cóż, my widzimy się albo gdzieś na początku weekendu, albo gdzieś w trakcie weekendu. Tymczasem spadam. Miłego, spokojnego dnia życzę. Pozdrawiam serdecznie. See ya.